I zakłada się w terapii INPP, że wcale więcej nie znaczy lepiej, że przystymulowanie dziecka może być szkodliwe, że nadmiar ćwiczeń może być szkodliwy, że czasem właśnie lepiej dać bardzo mało na początek, a to przyniesie lepsze efekty niż duża ilość stymulacji.
Także my jak pracujemy na mózgu, to my też pośrednio pracujemy na emocjach. A my pracujemy na mózgu poprzez aktywności ruchowe, poprzez zmienianie pewnych programów motorycznych.
Dziecko jest ssakiem, tak jak inne ssaki, koń, cielak, no nie? Potrzeby, one są razem cały czas, te zwierzaki. My tak samo. Człowiek malutki, on sprawdza, nie ma mamy, to zaczyna płakać, po prostu woła. No bo co? No co on ma tu sam leżeć? Kurde, no to jest zimno i w ogóle pod jakąś kołdrą dziwną. Niech przychodzą, no nie? I mnie trzymają na ręku.
Także nieprawidłowy rozwój dziecka w pierwszym roku życia. Co to znaczy nieprawidłowy? Nieharmonijny rozwój to jest pierwsza rzecz w pierwszym roku życia, a druga to jest omijanie pewnych etapów w rozwoju, tak? Albo robienie czegoś nieprawidłowo jakościowo. I teraz powiedzcie mi, czy czujecie różnicę, co się dzieje z barkami? Jak przekładacie głowę i wpychacie łokcie w podłoże, co się dzieje z barkami?
Barki się obniżają wtedy.
Zróbcie to badanie. Obniżają. Jak ktoś robi dobrze, to barki się mu powinny obniżyć, a jak kładziecie, barki idą w górę. I ileś takich doświadczeń powoduje, wpływa na rozluźnianie tutaj obręczy barkowej, tak? U dziecka. Tak? Czy czujecie, że się napinają mięśnie zginacze szyi?
I brzuch się napina.
I brzuch się napina, dokładnie. Dziękuję.
Ale o tym błędnym jeszcze. Tak, on jest dla nas istotny ze względu na tę bliskość anatomiczną jąder przedsionkowych, ponieważ my zarówno w integracji sensorycznej, jak i w INPP przywiązujemy dużą wagę do systemu przedsionkowego.
Generalnie no, mówimy tu o problemach, bo taki był temat zajęć, nie? Ale trzeba pamiętać o tym, żeby też nie przesadzać w tym wszystkim. No? Tak jak tu gdzieś zostało poruszone, że dziecko w zasadzie się rozwijało idealnie samo, no to tak właśnie powinno być. Dzieci się rozwijają same najlepiej wtedy, kiedy im się nie przeszkadza.
Także ten rower jest takim wskaźnikiem, że dziecko ma trudności, ale pamiętajcie pod warunkiem, że było uczone, tak, że miało doświadczenia rowerowe, bo jeżeli dziecko po prostu nigdy się nie spotkało z rowerem, no to o czym tu gadać, tak? No ale tak w większości rzeczy, jak pytamy o umiejętności, no to czy w ogóle były doświadczenia.
Natomiast to jest dla Was ważna informacja. Nic się nie dzieje bez przyczyny, nic się nie dzieje bez powodu. Każda rzecz ma swoje znaczenie i przekłada się na nasze funkcjonowanie. A widzimy to po strukturze. Tylko trzeba to umieć zinterpretować, umieć to zauważyć i rozpoznać.
Bo stos dziecku pomaga ten odruch osiągnąć pozycję czworaczą. Tak? Dziecko dzięki stosowi przechodzi do pozycji czworaczej, bo ja Wam to przypomnę, że jak dziecko małe leży i zaczyna prostować głowę, żeby obserwować mamę, prostują się ręce, bo tak działa stos, a zginają nogi. Jak dziecko zegnie głowę, to się zginają ręce, prostują nogi, robią dzieci tam pozycję misia, albo prostują się nogi, dzieci padają na brzuch.
I teraz tak, moro to jest taki odruch, który jest reakcją obronną na nagłe dźwięki. Jeśli chodzi o słuch, bo wiecie, że moro może być wywołane przez dużo więcej czynników, nie tylko przez funkcje słuchowe, ale w tym wypadku skupimy się na słuchu.
Uwaga, ręka lewa, wzrok przerzucamy na prawo. Rękę prawą śledzimy, wzrok na lewą. Rękę lewą śledzicie, wzrok przerzucacie na prawo.
Jeżeli macie dziecko, które jest z moro, jest z tobem lub z problemami przedsionkowymi, to zawsze zaczynacie od tej fazy. Rzadko kiedy się zdarza, żeby było dziecko, które nie potrzebuje pierwszej fazy.